I było widać jego, kurde, małego placka.
A jej puścili nie zablurowaną. To tak wyglądało. Człowieku, kurwa, człowieku, zawstydziłbym Matiego, kurwa.
Mały placek widziała cała Polska.
Wielkiego Bora bym zawstydził, kurwa.
Bora z lasu nie da rady zawstydzić.
Słuchaj, Boro by nie doszedł tydzień do siebie.
Pan w historycznym programie Hejt Park wspomniał, że pan Borek posiada kopyto.
Nie, to nie częstuję ty, wiesz, wodą.
Federacja Clout stwierdziła, że w takim razie musimy zacząć zobaczyć, jak to się dobrze ubrać w tej Castoramie, więc ja myślę, że po kolei
Przecież...
Kurwa, jakie kolory.
A dzisiaj deszcz.
na ten dział ogrodowy ma naprawdę bardzo rozwinięto ten Mario,
Deszcz.
No tak, a teraz są
ja myślę, że...
To jemu dajcie, kurwa, zobacz,
promocje. Ale co jemu?
Ale on
To ja już
jak on się ubrał.
już ma ogrodniczki.
przyjechałem. Ty kloszardzie się tam mną sobie gęby nie
Mógłbyś podać? Proszę.
Proszę, proszę bardzo,
wycieraj.
Co to jest ten?
proszę.
Tak.
Zakładaj swoje palto.
Nie, tu rękawiczki też mamy.
No zakładaj palto, żebyś nie zmógł w deszczu.
Proszę bardzo.
Ja też?
Tak, oczywiście, trzymaj.
Ja?
Każdy ma.
Chłopaki,
No, ty masz sędziowską koszulkę.
Castorama nowy sponsor.
ja widzę po minach, że wy nie chcecie, to wy chociaż dostaniecie rękawiczki, jeżeli
Ty masz koszulkę sędziowską.
Dobra.
chcecie.
Nie, ja kolejowy jestem teraz.
O, ja mam polóweczkę, a więc Castorama ogrodnictwo.
Nie, ja to w ogóle.
A teraz bomba, możesz przemówić.
Marcin nic nie ma. A to ja w ramach, żeby zakopać topór wojenny,
To polóweczki, to...
Teguś...
bo ostatnio was tak sprowokowałem, to dla ciebie, Marcinku, i dla Dominika mam prezencik w środku, tam po prezenciku jeden dla ciebie, drugi dla niego, możecie wyjąć, się poczęstować.
Dziękuję.
Możecie ubrać od razu te prezenty.
Poczekaj.
No co tak patrz, darowanemu koniowi w gębę się nie patrzy.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. To jest dla kogo? Bo ja wiem, że...
Dla ciebie, dwa takie same.
Nie, słuchajcie, chodzi o to, że on nie umie pisać, on jest niepiśmienny i on musi jakieś obrazki rysować.
Dwa takie same.
Więc to jest dla kogo?
Dla ciebie.
Piesek dla kogo był? Dla mnie?
Dla ciebie, tak.
Dobrze, okej. A dla Dominika co było?
Też drugi piesek.
Jakie zwierzątko?
Drugi piesek.
O, dobrze, drugi, dobrze.
Drugi piesek.
Dziękuję, dziękuję.
Drugi, bo on tego nie podpisze, także...
Załóżcie, nie?
Rozumiem, rozumiem.
No to...
Słuchaj, ja coś ci powiem.
O, teraz możesz założyć obrożę.
Pomyliłeś adresy, pomyliłeś adresy, pomyliłeś adresy, bo być może Andrzej takich rzeczy szukał, bo to może...
Założycie obrożę, bo będziecie moimi sukami. Ta Andrzej to ci z głowy wybije takie gadanie, kurwa, w sobotę.
No to zobaczymy w sobotę.
Ale Andrzej ci obiecał też, co ci zrobi, więc jak założysz tą obrożę, to myślę, że Andrzej cię może na spacer wyprowadzić.
Ja nie mam, słuchaj, to teraz podsumowując. Ja nie mam żadnego problemu, ale to najmniejszego, z osobami LGBT. Ja uważam, że wszyscy ludzie mają prawo żyć tak, jak chcą.
A co ty masz do LGBT?
I tyle w tym temacie.
A co to LGBT? Co ma to LGBT?
I to ja też nie rozumiem Andrzeja, że on się tak irytuje, że środowiska LGBT po tym, co powiedział, chciały go wziąć na swojego chorążego na marsz.
No ale Marcin,
No ale chcieli, no to co ja mam poradzić?
Ale przecież tu nie ma nic do
ale
No przecież co w tym złego?
LGBT, ja mam różowe buty, łysy
to w takim
Co w tym złego?
debilu.
razie możesz to założyć, tak?
Nie, dziękuję bardzo.
No
Nie, dziękuję bardzo.
<laughs>
załóż, no
Nie, dziękuję bardzo.
No przecież,
kurde, Marcin, przecież tak będziesz moją suką.
Dziękuję bardzo. Nie, nie.
no przecież nic do LGBT nie masz.
Nie, nie. Ja nic nie mam do tych środowisk, nic,
Wyprowadzę cię na spacer.
Marcin.
ale ja nie muszę w tym chodzić, tak?
Marcin, załóż, wyprowadzę cię na spacer.
Tak. Ale
Bo słuchaj, tolerancja to jest jedno, a uczestniczenie w czymś to jest drugie.
ja jestem bardzo, zawsze byłem tolerancyjny.
Andrzej Fonfara się zadeklarował. Po prostu. A ja się nie deklaruję, natomiast ja wszystkich ludzi szanuję.
Ale przecież ty nie masz, ty masz założyć obrożę, którą ci kupiłem, suko, i to wszystko. Co ty masz za problem?
Ja pierdolę.
No, Ja pierdolę.
Gdzie jest? Gdzie jest?
Ja nie rozumiem
Gdzie jest?
A co?
gościa. Człowiek przynosi prezenty, z darami przychodzę do was, a wy ja nie wiem, jacyś tacy kurwa wybredni, nie wiem.
Może on się przestawił się może.
Można powiedzieć, że z darami do cesarza.
Przestawił się.
Tak, więc skoro nie podoba ci się to, to może reżyserka, bo pamiętasz, Marcinku, ostatni program Clout, jak zadzwonił do ciebie pewien gość i mówił, że latałeś z tą gołą swoją kuśką taką tam po telewizji i wszyscy to widzieli.
Chyba przestawił się. Tak głowa odpaliła, że się przestawił.
I jeszcze biedny żeś molestował biedną dziewczynę, jak się okazało, dziewicę. Z twojej rozmowy wynikło.
Ale co ty pierdolisz? Ale co ty, ale nie mów takich rzeczy, bo pierdolisz
Nie pierdolę, bo to do mnie
Dobra, doprecyzuj, no bo użyłeś za mocnego słowa, więc doprecyzuj, o co ci chodzi.
głupoty. Nie, pierdolisz głupoty. Pierdolisz głupoty. Pierdolisz głupoty.
No jak? To puścimy, puścimy,
Już niech sprecyzuje, dawaj.
Nie, no niech nie gada takich rzeczy, dobrze?
puścimy, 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 puścimy. Proszę włączyć.
Ale niech nie pierdoli takich słów, bo to jest kłamstwo i to jest w ogóle skurwysyństwo gadanie takich rzeczy.
<laughs> Proszę włączyć. Jakie skurwysyństwo?
Nie gadaj takich słów.
Marcin.
Paweł, nie gadaj.
Znaczy, dobra, poczekaj, poczekaj,
Zdegustowałeś.
Nie, to są
Dobrze,
Paweł.
poważne słowa. To są poważne słowa, Paweł.
zdegustowałeś.
Za daleko, za daleko.
Dobrze, w takim razie zdegustowałeś.
O! Ale to proszę, jak będziemy na wizji, żebyś to poprawił.
Zdegustowałeś.
Jesteśmy
Jesteśmy na wizji.
Cały
No to
na wizji.
czas.
popraw to słowo, bo to było bardzo
My jesteśmy wiecznie live.
Zdegustowałeś niewinną niewiastę.
Okej.
Dobrze, uwaga, puszczamy ten materiał, o którym mówi bomba. 3, 4.
Spędzam czas z Saszą i to mówię zupełnie poważnie.
Co to za samuraj?
Z nagim mieczem.
Naprawdę przesympatyczna dziewczyna.
Czekaj, posłuchajmy, posłuchajmy.
Tak. O, patrzcie, jaka kuśka.
Gdzie? Ale gdzie? Tam nic nie widać.
No nic nie widać, bo zblurowałem, żeby ludzi nie zdegustować.
Nie ja to blurowałem, człowieku.
Tak, ty blurowałeś, tak, pa, jak tam, o, cyk, zaczynaj.
Ja to blurowałem.
Pokazują, jak się myje! O Boże,
A patrzcie, jaki kurwa zwyrol! Stary dewiant.
Zamknij oczy! Zamknij oczka!
Jaki zajarany, jak go oglądają, słyszycie zboczeńca.
Mam nadzieję, że tego nie oglądasz.
No nie oglądam, Marcinku, nie oglądam.
Zamknij oczka, Saszka!
Cała Polska patrzy. Jaki zajarany, kurwa, jak łobuz w cukierni, kurwa.
Oj, a skąd ty to wiesz, że cały czas?
No nie patrzę przecież!
Proszę nie patrzeć.
Proszę nie patrzeć, to proszę nie pokazywać.
No jak to nie szczadziło, no. Widok nieco niecodzienny troszeczkę.
Nie baka,
Spod prysznica nagiego
Ja prosiłem nie patrzeć.
nie baka z
mężczyzny,
Ja
warszawiaka,
którego się w ogóle
prosiłem.
kurwa.
nie spodziewałam.
O, patrzcie.
Więc taki szok lekki.
Ale...
Tak. I nagle przez 5 minut.
Aż się zagotowałem, ale ogólnie, jak się później okazało, Marcin lubi się pochwalić z kolegą po takich akcjach.
Poranek był tak samo miły, jak i wieczór w jej towarzystwie i wszystko jest okej.
Tam później możecie puścić od razu część drugą, bo tam jest w drugiej <laughs> Marcin lubi się Znaczy, <laughs> Marcin lubi się obnażyć i pochwalić kumplom, że to zrobił. <laughs> No tak, tam jest druga część, jak
Co ty pierdolisz? Co ty pierdolisz?
Jeszcze jest?
twojej rozmowy z Jarkiem.
Coś ty tam nawyprawiał, Marcin.
Co ty pierdolisz? Za głupoty w ogóle.
Ale nie, bo mówisz serio, że masz jeszcze
No tak,
Ale
część drugą?
no przecież wysłałem, mają.
co ty pierdolisz? No to pokaż.
No, to czekaj, włączę pilota mi daj.
No to pokaż. No.
To prosimy reżyserkę, żeby puścić. Reżyserka mówi, że nie dostała takiego pliku jak numer 2.
No jak nie wysłałem? Mają, czekaj, mają.
Marcinie, nie wiem, o co cię zapytać w tej
No
No jest.
sytuacji, czy chcesz...
ale no co ja mam wam powiedzieć? No
Kano,
No.
kurwa, no przecież to...
masz, jest dostarczony drugi ten.
No że co?
Aha, no to włącz internet, to się dostarczy, mam nadzieję, tak?
No dobra, no tam jak on był?
Jakimowicz Jarosław?
Jakimowicz tam, że się kurwa się chichrał, śmichrał, że cię zobaczyła i hi, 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 zobaczyła mnie, kurwa, i Najman zajarany, że go małolatka na golasa zobaczyła.
Że co? Ale ty musisz zrozumieć jedną rzecz. Musisz zrozumieć jedną rzecz, bo ty tego chyba nie rozumiesz.
Tak?
Że mnie w tym pokoju fizycznie wtedy nie było, tylko się kąpałem. Ktoś, czyli produkcja, włączyła jej wideo
Tak, i ty jeszcze mówiłeś, ona myślała, że nie, a ja wiedziałem, że będzie widać.
z momentu, kiedy ja się myję, rozumiesz to? Ale rozumiesz to? I powiem ci jedno. I co ja mam, kurwa, z tym wspólnego? Mówiłem, nie patrz. Zamknij oczy, nie patrz, kurwa. W takim razie.
A to ja mam tylko pytanie, to jak rozmawialiście? Bo ty byłeś w innym pokoju zupełnie, to...
Nie, byłem w tym pokoju, tylko to było zasłonięte zupełnie.
No przecież gada głupoty, kurwa, była obok, a on tam
I oni
Okej.
kurde koślawą kuśką <laughs> macha.
puścili na ekranie jakby...
Ale to oni puścili niewyblurowaną wersję, tak?
Tak.
Tak. I takie rzeczy ci zrobili w programie?
Nie, w telewizji leciała niewyblurowana, co ty gadasz za głupoty?
<laughs> Naprawdę?
No tak, bo to leciało po 23 czy 4.
W telewizji było zablurowane, a jej puścili niezablurowane.
W telewizji leciało niewyblurowane i było widać jego, kurde, małego placka.
To tak wyglądało. Człowieku, kurwa, człowieku, zawstydziłbym Matiego, kurwa.
<laughs> Mały placek widziała cała Polska.
<laughs> Wielkiego Bora bym zawstydził, kurwa.
Bora z lasu nie da rady zawstydzić.
Słuchaj, Boro by nie doszedł tydzień do siebie, kurwa.
Bo Boro nie w takich akcjach brał udział.
Jakby wiedział, z kim tańczy, kurwa. Nie. Jakby wiedział, z kim tańczy.
Pan w historycznym programie Hejt Park wspomniał, że pan Borek posiada kopyto.
Przecież ty Boxdelowi...
A nie posiada?
Widział pan na...
Czekaj, ty, poczekaj.
Nie mów. Poczekaj, poczekaj.
Cezary, a myślisz, że nie posiada?
Ja nie wiem, nie widziałem tego zdjęcia, ale najwidoczniej pan je tak dobrze studiował, że był pan w stanie stwierdzić, że na męskie warunki jest to kopyto.
Ale to słuchaj, to nic nie szkodzi, bo możesz,
Czy
Noga od stołu.
ale możesz wejść do internetu, bo to wiesz, w internecie nic nie ginie. No kurwa, no wszystko jest, no noga od stołu, no tak jak mówi kolega, no.
Noga od stołu.
ty, panie Marcinie, to może ja zostawię numer tam ekipie z Cloudu i pan mi wyśle to zdjęcie, co pan ma na telefonie.
Ty, ciepły jest, ciepły, ty, nie, słuchaj, ta, ale pierdolisz, ale ty, powiem ci jedno.
Marcin lubi wysyłać zdjęcia swojej tangi obcym ludziom. No jak nie?
Jeżeli pijesz, to przestań pić, bo pierdolisz takie głupoty, że tego się nie da słuchać, naprawdę.
Czemu? Nie przestawaj.
Nie przestawaj.
Nie przestawaj!
Nie, czemu?
Picie to jest życie.
Nie wysiadać z pędzącego pociągu, nie?